Między zero dziewięć.
Uważaj, bo cię nie słyszą. Aha.
Sześć, Korona Królów.
Ała! Czemu mnie bijesz?
sześćdziesiąt.
Czemu mnie bijecie?
On sam spalił miejscówkę z Spierdalaj, kurwa.
Danny. Jakieś ustawienia.
Nie blokuj mnie no.
No to ty mnie nie blokuj!
Ej, boost, boost, boost! Ej, triple boost, chodźcie, chodźcie, triple boost, to działa jeszcze? Kurwa. Aha.
Halo?
No.
E,
E, coś się stało.
Co
Na S P.
A bo on
Nie, dobra.
No ty kurwo!
Eryk, uciekaj. Eryk.
Zaraz kupię Zeusa i cię zmanszotuję.
Patrz, e, patrz Igor.
Ej, może wejdziecie na ten site ze mną?
Ja jestem za tobą, ja ci coveruję to.
Aha, dzięki za najda.
Propozycja, weźmy to wygrajmy.
Propozycja, zabijam wszystkich teammateów.
No Krzychu, jak nie trafisz tego jednego strzału, tego, jak nie trafisz tego jednego pocisku, to musisz zginąć od bomby.
Więc jak nie weźmie.
Kurwa.
A tego Kurwa, nie blokuj mnie.
No dobra.
O, w pizdu.
Nie robisz. Paka za tym, za filarem.
Panowie z życiem.
Się śmiejesz, śmieciu. Za kolami. Ej, plecy, co ty?
Co, myślałem, że wbijasz ze mną.
Nie, ja idę z nimi.
O, sorry.
No i zabiłem, widzisz, byśmy wbijali, plantowali, a ty co? No i gówno!
Da, plantowali.
Ty traf coś, B N X! Ty trafisz, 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 trafisz.
Trafiłem! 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 Co ty?
Nice, Igor. Dobrze, Igor. Dobrze, Igor.
Za karem, za karem? O. O, rozu, skurwia.
Dobry flash, Krzychu.
Krzychu, masz dwanaście kulek, masz dwanaście kulek.
Jeszcze auto! Dobrze.
Auto?
Ka no auto. Zabił.
Aha.
Brat poszedł spać, kurwa.
Czemu nie jest monster?
Ej!
Bo Monster był zesmokowany i...
Ej!